Witam wszystkich serdecznie, bardzo późną porą. Czytam po prostu komentarze, no i niestety muszę się odnieść do pewnych komentarzy, bo widzę, że niektórych bardzo drażni, że taki niepozorny mój filmik, a zwłaszcza jaskółcze ziele, glistnik, no zdobył tyle wyświetleń i niektórych chyba to bardzo wkurza. A zwłaszcza hejterów, którzy mają lewe konta. Powiem tak, odniosę się w sumie do ostatniego komentarza pani Agnieszki Walczak. Wie pani co, no trochę mnie śmieszy. No śmieszy mnie ten pani wpis, bo pisze pani tak: zioła kroimy nożem ceramicznym lub drewnianym. Wie pani co? <laughs> Może i są takie. Ja nie używam. Powiem tylko tyle, że w dawnych czasach ludzie używali zwykłych noży. Tu już przeszłam na taką stronę, zobacz pani, tutaj są noże jakie. Niech pani spojrzy. W dawnych czasach jakimi ludzie operowali nożami? Zwykłymi nożami. Nie wyobrażam sobie zioła przeciąć drewnianym nożem. No naprawdę nie. Wie pani co, jeszcze co do tego, jeszcze co więcej. Dawniej kroili tasakami. Tasaki były do ziół. Także tutaj no nie zabłysła pani, powiem szczerze. Co bym chciała się jeszcze odnieść? Pisze pani, że ja nie wyjaśniam, dlaczego stosuję smalec wieprzowy. Właśnie, no nie wiem, chyba pani tego filmiku chyba nie słuchała do końca. Powiedziałam, że właśnie smalec wieprzowy dobrze się wchłania i chyba to wystarczyło, bo wie pani co, u mnie jest taka zasada, jeśli chcę wiedzieć coś więcej, to nie sugeruję się jednym filmikiem, prawda? Tylko jeśli ciekawi mnie temat, to ja zawsze szukam nie w jednym źródle, nie tylko u mnie, bo nie tylko ja tutaj na tym YouTubie jestem, bo jest wiele, wiele innych. Także tutaj każdy może bazować sobie na innym kanale. I jeśli się pani tu nie podoba na moim kanale, to nie musi pani po prostu mnie hejtować, bo nie wiem dlaczego pani to robi. I chcę jeszcze nadmienić, że Ja po prostu zaczynam dopiero swoją przygodę z ziołami, tak? Nie ukrywam, zawsze mnie to interesowało. Dopiero teraz, w sumie po chorobie zaczynam wdrażać zioła. Także trochę mnie śmieszą ludzie, którzy szukają jakichś tanich sensacji na portalach. Nie wiem, szukają potknięć, szukają jakichś niedomówień, żeby tylko drugiej osobie dopiec. Czy o to chodzi? Czasami trzeba się zastanowić, co się pisze. Wiecie? Bo tak jak mówię, ja jestem odporna na takie, po prostu mówię z góry, że nie będę odpowiadać na puste konta, lewe konta, które są po prostu dla mnie no puste. Przy okazji pokażę Wam, jak już jestem, jak wyszła ta maść. Także troszeczkę tu stoi. Maść, która może brudzi, bo będzie brudzić. No niestety jaskółcze ziele brudzi. Możemy mieć, bo mam tu już zrobiony, zmacerowany olej. Możemy też olejem sobie posmarować tam, gdzie po prostu mamy skórę przebarwioną. To już może troszeczkę więcej powiem tutaj. Przebarwioną. Niektórzy tam piszą, że mi to nie pomaga, prawda? Oczywiście też czytałam takie artykuły, że no niestety jednym pomaga, drugim może nie pomóc. To jest, tak powiem, jak na moim przykładzie, prawda? Jednym pomaga chemia, o tak powiem, bo jestem po raku, prawda? Jednym pomaga chemia, zwalczy raka po chemii, tak? Niestety drugiej nie. Druga na przykład musi mieć inne leczenie.
Albo na przykład radioterapię, czy inne stosować, czy leki, czy tak dalej. Także tutaj <laughs> jak ktoś na przykład pisze, no to jest nieprawda, że to mi nic nie pomaga. No dobrze, człowieku, tobie może nie pomóc, a na przykład 10 osobom może to pomóc i to zadziałać. Jeśli ludzie dawniej się leczyli w taki sposób, to czyli niektórym ludziom tutaj na przykład teraz może to pomóc. Tak samo jak i z antybiotykiem. Jednym będzie służył antybiotyk, a drugiemu już nie, bo będzie odporny. Albo na przykład chodzi ktoś z kurzajką, nie wiem, ileś tam miesięcy, jest za bardzo zakorzeniona w ciało, tak? I musi mieć po prostu ten glistnik dopiero zadziała, nie wiem, po miesiącu, prawda? A są kurzajki, którzy, nie wiem, nagle powstały, tak? Nie wiem, 3 dni, 4 dni i posmaruje i zejdzie w ciągu, nie wiem, tygodnia. Także to jest naprawdę, każdy ma inny organizm, każda sytuacja jest inna. Także tu nie można się sugerować, czy mi to pomaga, czy mi nie pomaga, bo jednemu właśnie będzie pomagać ten glistnik, czy na egzemę, czy na brodawki, czy to tak jak mówię, to jak na przykład ktoś chodzi z brodawką, nie wiem, ileś tam lat, tak? No to nie oczekujmy cudów, że on nagle cudownie zniknie, bo to trzeba czasu. Także takie to jest moje zdanie i ten. Tak jak właśnie tu pani pisze jeszcze, tak się odniosę jeszcze do tego. Wiedzę należy przekazywać w całości, nie skrótowo, jeżeli się nagrywa takie filmiki. <laughs> Wie pani co, no, tak jak powiedziałam, czasami filmiki długaśne, prawda, wyczytane z encyklopedii, nie wiem skąd tam, z jakichś książek, są czasami nieskuteczne, naprawdę. Czasami proste filmiki I krótkie są bardziej skuteczniejsze niż takie rozszerzone. To jest takie moje zdanie i koniec. No cóż, tyle bym się chciała odnieść do tego filmiku, do tych wpisów. Po prostu zdałam sobie sprawę, że nie będę się już odnosić do pustych, bezuzasadnionych wpisów. To na tyle. Pozdrawiam i dobranoc.